Kolejna, kolejna, kolejny projekt uchwały również dotyczy nadania nazwy ulicy w Kamieńczyku. Tym razem nazwa pod nazwą Lawenda. Również procedura, o której wcześniej wspomniałem, została zachowana i wnoszę o przyjęcie projektu w brzmieniu, który Państwo dzisiaj otrzymali. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, ja chciałem... Co do procedury, oczywiście pytałem się, dlaczego sołtys nic nie wie o nazwie ulic w jego miejscowości jako gospodarz. Otrzymałem informację, że nie musi wiedzieć, ale uważam, że panie burmistrzu, ta chyba też jest, no wcześniej czy później trzeba to zmienić, bo nie tylko u mnie to, e, nie tylko mnie to dotyczy, czy mojej miejscowości, ale e, także innych sołtysów. E, Panie burmistrzu, ja dowiedziałem się o nazwie ulic z zaproszenia e, i nie wnosiłbym żadnych uwag. Tylko jest też taka sytuacja, że my wcześniej, porządkując nazwy ulic, nadawaliśmy jakby poszczególnym, jeśli można tak nazwać, dzielnicom. I jedna dzielnica jest kwiatowa, jedna jest od owoców lasu, trzecia jest od drzew i tak dalej, i tak dalej. Czymś po prostu pracując się z pana, e, z naczelnikami, z pana pracownikami, czymś żeśmy się kierowali, nadając szczególnie nowe ulice. I e, tak jak mówię, nazwaliśmy, nie wiem, Różana, Jaśminowa, e, Chabrowa i tak dalej. Teraz te nowe ulice zapro- zaproponowane e, nazwy przez e, chyba no, kogoś, kto mieszka przy tych ulicach, są w innych, w innych częściach miejscowości Kamieńczyk.
Nie chyba, tylko na pewno mieszkańcy.
E, dlatego e, co do ulicy nad Łąkami, no to e, nie wnoszę żadnych jakby swoich uwag, ale ulica, bo nie wiem, czy powinna po polsku brzmieć Lawendowa, czy Lawendy, chyba że to był jakiś, jak to się moi w Kamieńczyku śmieją, partyzant, który tam zginął, ale, ale nie wiem, co to jest i czy po polsku jak powinno to brzmieć.
Ja zaraz wytłumaczę. Ale ja zaraz wytłumaczę, także to,
No ale nie wiem, czy lawendy, czy lawendowa, jeżeli to jest od kwiatów.
to kwestia miotka teraz, ale...
Ale, ale no jest taka uwaga, że ta ulica jest akurat w dzielnicy, gdzie są nazwy od drzew. Czyli jest brzozowa, dębowa i tak dalej. Ja wiem, że komisja to opiniuje, ale to są radni, którzy no, nie są zawsze z tej samej miejscowości, jak ja to mówię, ale dobrze by było przynajmniej wcześniej, nie wiem, zapytać się gospodarza, tak mi się wydaje, że sołtys jest gospodarzem na swojej e, sołectwie, zapytać się o, e, skonsultować. Nie, mu, nie, ja nie wnoszę jakichś uwag co do nazwy, co do faktu, tylko chodzi mi o te tak zwane dzielnice.
W związku z tym, że tutaj pan sołtys zgłasza pomysł, żeby rady sołeckie w jakimś, na jakimś etapie uczestniczyły w formułowaniu wnios- wniosku do Rady co do nazwy ulicy, mam propozycję, żeby ten wniosek został dopracowany, spłynął na komisję promocji, która zajmuje się, prowadzi bank nazw ulic i zajmuje się opiniowaniem takich, takich uchwał.
Żeby ten wniosek został przepracowany i została złożona propozycja zmiany ewentualnie uchwały Rady Miejskiej.
Panie, to znaczy tak, zdziwiony jestem, może zanim udzielę, bo wniosek pana burmistrza oczywiście jest, będzie respektowany, natomiast pierwsza sprawa, kto odpowiedział może konkretnie na pytanie, że nie musi pan, może w ten sposób, to pierwsze pytanie, panie sołtysie.
Znaczy, nie, no ja otrzymałem informację, e, otrzymałem informację, że e, tak jak pan naczelnik na wstępie powiedział, wszelkie procedury zostały zachowane.
Proszę mnie, pro, poproszę o...
Ja tego nie podważam z pana strony czy z pracowników pana działu.
Tak, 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 tak. I ja to podtrzymuję. Ja...
Ja, ja wiem, ja sam przeczytałem e, to, co jest i ja tego nie podważam. Tylko to, co pan burmistrz powiedział, dobrze by było.
Ale to nie chodzi o polemikę, czyli jedną sprawęśmy wyjaśnili.
Ja do pana nie wnoszę pracy czy do pana działu jakichkolwiek uwag, tylko chodzi mi co do procedury, chyba wszyscy nie zrozumieli.
Ale, a dlaczego, a dlaczego przecież to synonim lawenda to jest wo, o co pan, pan e, nie, nie wójt, tylko pan sołtys, przepraszam. E, no, e, sorry, e, emocje jak zwykle, ale to jest naturalne u mnie.
Znaczy lawendowa to mi się wydaje, że to jest kwiat.
E, lawendowa właśnie, dlaczego? To jest, no to jest kwiat na, na Boga.
No i
Jeżeli rośliny są tam nadawane, brzozy i tak dalej, to dlaczego nie lawenda? No, mam, ma, mam wyjaśnić, co to jest lawenda?
bo kwiaty są gdzie indziej. Nie, nie. W Kamieńczyku jest dzielnica tak zwana kwiatowa. I na niej są ulice. To, co szanowna rada nazywała. Chabrowa, Różana, Jaśminowa i tak dalej, i tak dalej. I ona jest rzeczywiście. I teraz jak się ktoś zapyta o nazwę ulicy i na przykład mówi jakąś ulicę kwiatową. Jeżeli nawet ten ktoś nie wie, ale tam są od kwiatów, czyli tam proszę jechać i ją znajdziecie. I to jest taka u mnie logika postępowania była. A teraz jak się ktoś pyta o dębową, to nikt nie wyśle na ulicę kwiaty tam, gdzie są kwiaty, tylko na ulicę tam, gdzie są drzewa. Tak zwany suwiec. I jest lipowa, y, wierzbowa i tak dalej, i tak dalej. I ja nie mam nic do nazwy, tylko co umieszczę. I dlatego proszę szanowną radę, czy ten wnioskodawca nie mógłby nazwać drzewa, nie wiem, od tej ulicy od drzewa. I tylko tyle jest moje, ale to szanowna rada decyduje.
Dziękuję bardzo. Wzięta propozycja.
Panie Przewodniczący, uważam, że to y, przewodniczący komisji powinni zapraszać sołtysów, to dotyczy i nie byłoby tego właśnie dzisiaj takiego.
Dziękujemy za uwagę. Bardzo proszę o odczytanie.
Nie było wniosku zakończenia dyskusji. Jeśli są głosy, to proszę nie do przewodniczącego tutaj mam takie, taką uwagę i pozwolić na zakończenie. Ja bym na przykład chciał powtórzyć, bo pan burmistrz akurat nie, nie ma takiego uprawnienia składać wniosku, żeby jednak te uchwały, a przynajmniej ta jedna ulicy Lawendy, żeby została zniesiona z dzisiejszego porządku obrad i
Jedna, jedna.
Przypominam, teraz procedujemy nad nazwą, nad łąkami, która kontrowersji nie budzi. Przejdziemy do uchwały Lawendy, tak? Mam wrażenie, że to w tym momencie, w tym momencie jakby wypada, po pierwsze. Po drugie, jeżeli Rada nie uchwali, to nie nada nazwy. Kiedyś już była, ale to... I po prostu wróci na komisję, tak? Natomiast zmiana w porządku obrad w tym, w porządku obrad w tym momencie już nie wchodzi w grę.
Bo ktoś rzeczywiście zgłosił wniosek i powiedział, że chciałby, chciałby mieszkać na ulicy Lawendy.
Ale nie znamy, tylko z mieszkańcami.
My jako komisja rzeczywiście rozpatrzyliśmy, czemu mamy narzucać. No taka była nasza, taka, takie było nasze zrozumienie, tak?
Wola była mieszkańców.
Z drugiej strony usłyszeliśmy dziś, że rzeczywiście gdzieś kiedyś były próby stworzenia pewnych grup ulic, o czym my nie mieliśmy też pojęcia, tak? Także y, my to zrobiliśmy na komisji, tu niepotrzebnie dyskusja weszła i niepotrzebnie mówimy teraz, bo, bo nie chciałbym mówić o narzucaniu czy nie narzucaniu, o tym, że kogoś mamy informować, bo, bo ktoś jest w tym procesie ważny, jest pomijany. Nie o to chodzi, wystarczy, wystarczy w drobnych takich kwestiach porozmawiać i, i tyle. I, i, i nie chciałbym tu właśnie, mówię, podnosić i rozwijać mocno konfliktu, który, który w sumie nie powinien mieć miejsca.
To może na zamknięcie tej dyskusji powiem dwa zdania, że radni, którzy głosowali przeciwko temu, mam nadzieję, że kierowali, kierowali się tylko tą zasadą, że nie podobała im się nazwa Lawendy.
Nie.
Chwileczkę, nie skończyłem. Bo y, według mnie wszystkie procedury co do naz- nazwy, nadania nazwy tej ulicy zostały spełnione. W związku z tym y, y, dziwaczna sytuacja, komisje y, pozytywnie zaopiniowały, później nagle jeden głos y, z zewnątrz przesądza.
Nie było podstaw.
I, i to im według mnie, i mam nadzieję, że radni głosowali, bo im się nie podobała nazwa ulicy, bo procedury, procedury nie były złamane. Regulamin tak to stanowi, nadawania nazw ulic i, i dziwię się, że, że było takie zachowanie. I potwierdzam to, że każdy będzie miał prawo wtedy decydować, gospodarz o nad, na, do nadania nazw ulic. Ja też jestem sołtysem i mam tylko taki sam głos jak każdy jeden mieszkaniec wsi. Nie decydujący. Jeden jedyny, tak jak w każdych wyborach.
Musimy tutaj rozważyć, tak, co do procedury, żeby takiej nie skomplikować, że ona po pierwsze będzie kosztowała dużo pracy radnych sołtysów, po drugie wydłuży niesamowicie procedurę, ponieważ pamiętajmy o tym, że za każdym takim wnioskiem stoją konkretni obywatele, którzy chcą nadać numery porządkowe domów, a nie możemy tego zrobić, jeśli nie ma nazwy ulicy. Więc jeżeli będę dyskusję nad tą procedurą, to upominam o tym, żeby ona nie była jakoś specjalnie skomplikowana, wymagająca jakiejś korespondencji, bo tu tajemnicy nie ma i, i, i jeśli Państwo dostajecie zaproszenie, czy, czy radni, czy sołtysi na sesję, to w programie sesji jest właśnie wpisana miejscowość, jest wpisana mm, nazwa ulicy i po to są te zaproszenia, żeby interesujące sołtysów tematy były omawiane na komisjach. Może te wystąpienia nie będą wtedy tak spektakularne, bo one będą na komisji, na których nie ma mediów lokalnych, ale może to też posłuży do załatwienia po prostu szybszego i z mniejszymi emocjami spraw. Dziękuję bardzo.